Dobry wieczór. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być kolejny raz. Wiecie, często, które pytanie mi jest zadawane, to dlaczego ty głosisz tą Ewangelię? Dlaczego ty jesteś na ulicy? Dlaczego ty mówisz o Jezusie? I z roku na rok właśnie tych powodów bardzo mi przybywa. Jednym takim, jednym z najważniejszych powodów to jest to, że jestem po prostu wdzięczna. Jestem wdzięczna za życie wieczne. I wiem, że Bóg jest Bogiem, który nie ma względu na osobę. Co to znaczy? Czyli to, co On miał dla mnie, co ma dla mnie, co dał mi, może dać również i Tobie. Dlatego jestem na ulicach i głoszę Ewangelię i mówię o właśnie o Bogu, który nie ma względu na osobę. Wiecie, tak naprawdę niczym się nie różnimy. I ty, i ja jesteśmy ludźmi. I taki sam jest jakby plan zbawienia do mojego i twojego życia. I jestem tutaj, aby ci dzisiaj powiedzieć, jak nawróciłam się, jak w bardzo prosty sposób właśnie spotkałam się z Jezusem. Podkreślam to bardzo tak właśnie, że w prosty sposób, ponieważ ja przez lata myślałam, że to jest coś awykonalnego, bardzo trudnego, bardzo mozolnego, że aby mieć dostęp do Boga, aby załatwić sobie zbawienie, trzeba się starać, trzeba się napracować, trzeba być jakimś, trzeba doskoczyć do jakiegoś pułapu świętości, odrzucić wszystkie grzechy, potem może poprosić i może coś tam się wydarzy. Wiecie, ja, ja właśnie tak myślałam. Ja myślałam, że przez to naprawdę jaka jestem, dostanę albo nie dostanę zbawienia. Dlatego moje życie to była wielka sinusoida, ponieważ kiedy ja nazbierałam tych dobrych uczynków, to ja myślałam, że będę zbawiona, że Bóg tam gdzieś patrzy na mnie z góry. Ja miałam, miałam taką nadzieję. E, I patrzy na te moje życie, patrzy na te moje starania, na te moje uczynki, na dobre intencje. I On mnie za to wynagrodzi kiedyś. I ta cała moja radość kończyła się, kiedy gdzieś zgrzeszyłam, kiedy potknęła mi się noga i już nie byłam taka pewna tego zbawienia. I to było dla mnie bardzo straszne, ponieważ, wiecie, starałam się, starałam się, starałam się, było wszystko w porządku. Gdzieś potknęła mi się noga i już nie wiem. Nie wiem, o co chodzi z tym Bogiem, nie wiem, co On ode mnie chce, nie wiem, co miałabym robić, aby być zbawiona.
Zbawio, zbawiony, no dalej. Zbawiony jest każdy człowiek. Ale tylko chciał i nie chlał.
Żeby tylko chciał. A to trzeba chcieć.
I nie chlał. To, a mogę to powiedzieć na głośnik?
Nie, nie można.
No mamy wyłączność tutaj na głos.
Eee, RODO.
Nie kameruję pana.
Dobra. Coś jeszcze chce pan powiedzieć?
E, nie. Alkoholizm. Deaktywacja.
No, zgadzam, zgadzam się, zgadzam.
Proszę, proszę to, proszę, sam wypiłem, ale y, proszę to uwzględnić.
Wiecie, i w pewnym momencie swojego życia człowiek, mówię o sobie, przestało mi się po prostu chcieć starać, ponieważ zobaczyłam, że ta moja jakby instrukcja dojścia do tego zbawienia nie przynosi żadnego skutku, ponieważ ja nie jestem pewna tego, gdzie trafię po śmierci. I zaczęłam, dziś mogę mówić, szukać prawdy. Ludzie bardzo szukają różnych rzeczy. Mówią, że szukają miłości, drudzy właśnie, że prawdy, trzeci, że szczęścia. Ale tak naprawdę to zawiera się w jednej osobie Jezusa. I ja szukałam prawdy w temacie zbawienia. Pewnego wieczoru włączyłam sobie słuchaweczki, włączyłam sobie YouTube'a i natknęłam się na nowy album artysty rapowego. Włączyłam sobie te piosenki, zaczęłam od pierwszego utworu, ponieważ to była świeżutka płyta. Niedawno była jej premiera, kilka dni wcześniej. I ten artysta zaczął rapować o tym, że poznał Jezusa i on uratował jego życie. I wiecie, dla mnie to było troszkę szokujące, ponieważ to było już dziesięć lat temu i ja nigdy nie spotkałam się z osobą, która tak w ogóle bez ogródek, bez żadnego jakiegoś skrępowania, bez żadnego jakiegoś takiego wstydu mówi o tym, że poznał Jezusa i że On go zbawił, uratował jego życie, że on jest zbawionym człowiekiem. Szybko przewertowałam życie tego artysty, ponieważ ja znałam go, znałam jego wcześniejsze płyty i on w moim odczuciu nie był dobrym człowiekiem. Nie był porządnym, nie był moralnym. W moim odczuciu on nawet nie spełniał żadnych jakichś takich standardów. Lubiał sobie pochlać, zdradzał swoją żonę i robił różne takie niby złe rzeczy. I tak sobie pomyślałam, okej, więc o co chodzi z tym zbawieniem? Wiecie, ja się poczułam trochę niesprawiedliwie, bo znasz to uczucie, kiedy starasz się i masz w sercu tę taką pewność, że zasłużyłeś na coś, ale tego nie dostajesz, tak?
Ja byłam pewna, że zasłużyłam sobie na zbawienie, bo przecież nie byłam taka zła. Inni są gorsi. I teraz słyszę tutaj faceta, który rapuje, że on jest zbawiony. Przestało mi się to trochę kalkulować, ale postanowiłam, że ja dogrzebię się, o co w tym wszystkim chodzi. Czy on jest w błędzie, czy ja jestem w błędzie. Tylko wiecie, ja mimo tego, że czułam się dobrym człowiekiem, spełniającym przykazania, chodzącym do kościoła, ja nigdy nie miałam tej pewności. Nigdy nie byłam w stanie właśnie określić na sto procent, tak, jestem zbawiona, idę do nieba, na bank. Wiesz, a on, człowiek zły, grzeszący wcześniej, on mówi, że jest zbawiony. O co w tym wszystkim chodzi? I wiecie, ja, kiedy masz otwarte serce i kiedy szukasz prawdy, to się do niej dogrzebiesz. Wiesz, Słowo Boże mówi, że kto szuka, ten znajdzie. Gorzej jak człowiek nie szuka. Ja wcześniej nie byłam właśnie takim szukającym człowiekiem. Ja przyjmowałam jak leci informacje o Bogu, tak? To, co zostało mi powiedziane przez tradycję, przez, przez Kościół, to, co mówili moi rodzice, a moim rodzicom, ich rodzice i tak dalej wstecz. Ale kiedy zaczęłam zastanawiać się, czy to, co wiem o Bogu, to jest prawda, czy to jest zgodne z Nim samym, to właśnie spotkałam tego człowieka, który zaczął rapować o tym, że był zbawiony i przestało mi się wszystko kalkulować. Właśnie cała moja teoria runęła. I wracając do tego, kiedy zaczęłam sobie sama do siebie mówić, o co z tym chodzi? On nie powinien być zbawiony, ale mówi, że jest. A ja powinnam, bo jestem dobra, a nie mam tej pewności. I kiedy właśnie mówiłam sobie, że ja muszę, muszę dogrzebać się do tej prawdy zbawienia, ja zrozumiałam, o co chodzi tak naprawdę z Ewangelią. Bardzo zabawne jest to, że Ewangelię my naprawdę słyszymy, że jest nam mówiona w kościołach, na ulicach, tylko że Ewangelię właśnie można przyjąć albo odrzucić. Ja te teksty, że Jezus jest moim Zbawicielem, że jest moim Panem, że jest mistrzem i tak dalej, et cetera. Ja, wiecie, ja powtarzałam jak mantrę. Ja powtarzałam to od najmłodszych lat. Tylko ja się nie zastanawiałam, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Mówiłam, że Jezus jest Zbawicielem, ale tak naprawdę przez lata ja sama sobie byłam Zbawicielem, ponieważ myślałam, że właśnie przez moje uczynki ja mogę zasłużyć sobie na niebo.
Kiedy moje serce było otwarte, ja zrozumiałam, o co chodzi z Ewangelią. Ja zrozumiałam w ogóle, po co Jezus przyszedł na tą ziemię. Wiecie, bo ja, ja po prostu kiedyś przyjęłam informację, że no tak, zszedł na ziemię, chodził sobie tu, no bujał się tak, kiedyś tam umarł na krzyżu, wisi albo już go nie ma, bo <clears throat> widzę w kościele, że jednak wisi. Tutaj w Biblii jest napisane, że wstał z martwych, że już go nie ma, że jest w niebie i ja tak naprawdę, wiecie, to jest poplątanie. Ale zechciałam sobie to wszystko właśnie ułożyć w swoim sercu. I ja zrozumiałam, dlaczego Jezus przyszedł na tą ziemię. On przyszedł na tą ziemię, aby ciebie zbawić. I choć słyszałeś o tym wielokrotnie, to może nawet tego nie przyjmowałeś, tak jak ja. I prosta kalkulacja. Jezus przyszedł na tą ziemię, aby ciebie zbawić. On, czysty i sprawiedliwy, czyli ten, który nie popełnił żadnego grzechu, umarł na krzyżu Golgoty, aby stać się zastępczą ofiarą za grzech człowieka. Po to, aby człowiek, który jest grzeszny i niesprawiedliwy, mógł wziąć to, co należało się Jezusowi ze względu na jego sprawiedliwość. Czyli taka wymiana. Dokonała się wymiana na krzyżu. Jezus sprawiedliwy wszedł w miejsce niesprawiedliwych i grzesznych ludzi. Po to, aby człowiek miał możliwość, grzeszny człowiek, wejść w miejsce sprawiedliwego. Tak naprawdę to Jezusowi należało się wszystko, co najlepsze, ponieważ On zasłużył. On był czysty, On był nienaganny. A człowiekowi należy się śmierć, ponieważ karą za grzech jest śmierć. I kiedy ja to zrozumiałam, to ja zobaczyłam, że te wszystkie moje uczynki to mogę sobie wsadzić gdzieś. Ja nie mówię ci o tym, że źle, że źle jest być dobrym człowiekiem, to nie o to chodzi. Ja ci mówię, że żadnym uczynkiem nie jesteś w stanie sobie zasłużyć na zbawienie. Poczułam się z tym źle, bo ja całe życie się starałam. Całe życie ja miałam tą nadzieję, że Bóg spojrzy na te moje dobre uczynki i mnie wynagrodzi za to życiem wiecznym.
Ale pierdoli, nie?
A się okazało, że nie wynagrodzi, bo za dobre uczynki nie idzie się do nieba. Ale już wiedziałam, o co chodzi w Ewangelii. Wiedziałam, że Jezus umarł za moje grzechy. I teraz jest kwestia tego, czy ty przyjmujesz to. Ponieważ ty możesz słyszeć Ewangelię. Możesz przechodzić obok Ewangelii, obok tych słów i nigdy się z nimi nie zgodzić. Wiesz, Bóg ci dał wolną wolę. Możesz robić, co chcesz, naprawdę. Możesz zrobić wszystko.
Ale aby być zbawionym człowiekiem, musisz przyjąć Ewangelię do swojego życia. Musisz przyjąć Ewangelię, która jest darem. Ja robiłam ten błąd, ponieważ myślałam, że Ewangelia to jest coś, na co możesz zapracować. No nie. To jest darmowy prezent od Boga dla ludzi. Słowo Boże mówi, że Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. Czy tam jest napisane, że ten będzie miał życie wieczne, kto będzie się starał? No nie. Kto uwierzy w Syna. Czy wierzysz dzisiaj, że Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy personalnie? Nie ma zbawienia globalnego. Liczy się dla twojej osoby twoje osobiste zbawienie. Wiecie? I ja wtedy, kiedy zrozumiałam, że po prostu to jest łaska, że to jest dar od Boga dla mnie, ja przyjęłam to. Bo co miałam innego robić? Dalej się starać, kiedy ja zrozumiałam, że moje uczynki starania nie mają nic, że ja nie zasłużę, że zbawienie jest, ale muszę je przyjąć. Wiesz, Bóg dwa tysiące lat temu zrobił krok w kierunku człowieka. On nic więcej nie zrobi dla ciebie. On już zrobił wszystko. Na krzyżu Golgoty, kiedy umierał, on powiedział, wykonało się. On już zrobił wszystko. Skończyło się. I teraz ty chodzisz po tej ziemi, budzisz się codziennie rano i podejmujesz decyzję, czy przyjmujesz darmowe zbawienie. Jak przyjąć darmowe zbawienie? Jezus powiedział, że kto nie narodzi się na nowo, nie wejdzie do Królestwa Bożego. Była taka historia. Pewien pobożny człowiek, uczony w piśmie, przyszedł do Jezusa i mówi: jak to jest z tym zbawieniem? Wytłumacz mi. Czytam pisma, jestem wyuczony, a nie rozumiem. Nie rozumiem nauki o zbawieniu. Jezus mu powiedział, musisz narodzić się na nowo. Trzeba narodzić się na nowo. I on nie mógł tego zak- zakapować. On mówi, narodzić się na nowo? Mam już tyle lat, jestem stary, poczciwy. Jak? Jak ja mam to zrobić? Jak narodzić się na nowo? Jak wejść znowu do łona matki? Jak ja mam to zrobić? Jak narodzić się na nowo? Musisz narodzić się na nowo duchowo. Twój duch jest martwy. I w momencie, kiedy przyjmiesz Jezusa, przyjmiesz to, co On dla ciebie zrobił, twój duch ożyje. Mój duch ożył w dwa tysiące piętnastym roku. W dwa tysiące piętnastym roku jako człowiek, który uważał się za silnego, dobrego człowieka, moralnego człowieka, zgiął swoje kolana i zrozumiał, że nie jest w stanie zasłużyć sobie na zbawienie. Zgiął swoje kolano przed tym, co powiedział Bóg.
I przyjęłam zbawienie. Wiecie, ja pomodliłam się bardzo prostą modlitwą. Ja byłam uczona, że nie ilość, ale jakość. Bo masz na przykład różaniec, to masz nie wiem ile tam zdrowasiek musisz powiedzieć, dziesięć na jedną tajemnicę, tak? A tych tajemnic już nie pamiętam ile jest. Nie ilość, ale jakość. I w dwa tysiące piętnastym roku ja zgięłam swoje kolana i powiedziałam: Boże, wychowałam się w rodzinie katolickiej. Ja chodziłam do kościoła i modliłam się na różańcach, na różnych modlitwach, ale ja Ciebie nie znałam. Ja znałam wiele informacji na Twój temat, ja wiedziałam, nie wiem, y, że jeździłeś na osiołku, że urodziłeś się w stajence, ale nic, nie znałam Ciebie jako osoby. I przepraszam Cię za to, ponieważ ja zrozumiałam, że ci, którzy Ciebie nie poznali, ci, którzy nie przyjęli daru życia wiecznego, idą do piekła, niezależnie jakimi ludźmi są. Ja wiem, że idę teraz do piekła, ale wiem, że mam, że mogę przyjąć zbawienie. I ja teraz to robię. Wybacz mi, że żyłam bez Ciebie. Przyjmuję to, co zrobiłeś dla mnie. Ja wierzę. Wiecie, wiara to jest pewność. Ludzie mówią, ja wierzę, ja wierzę w Boga, wierzę w Jezusa, wierzę w Maryję, jestem katolikiem. A jak zamienimy słowo wierzę na mam pewność, czy masz pewność? Ja wtedy w dwa tysiące piętnastym roku powiedziałam, wierzę, czyli mam pewność tego, że Ty umarłeś za moje grzechy, że przyjąłeś na krzyżu Golgoty to, co należało się mi ze względu na mój grzech. I ja przyjmuję teraz całą sprawiedliwość, która należała się Tobie, ale dałeś ludziom. Wierzę w to, co zrobiłeś dla mnie. I wierzę, że zbawienie jest za darmo, że to jest prezent dla mnie. Ja teraz przyjmuję zbawienie. I zapraszam Cię do swojego życia. Chcę, żebyś rządził w moim życiu. Chcę, żebyś był moim Panem, żebyś był moim Zbawicielem. I ludzie często właśnie nie rozumieją tego. Oni mówią, co to znaczy oddać życie Jezusowi? Czyli, że co, że umrę zaraz i pójdę do nieba? No nie. To znaczy, że zaczynasz żyć prawdami Bożymi. Zaczynasz dowiadywać się tak naprawdę, jakie zdanie ma Bóg na różne tematy. Zaczynasz żyć prawdziwym Bogiem, czyli taki, jaki On jest. A co jeśli to wszystko, co wiesz o Bogu, co ci się wydaje, że jaki On jest, co o Nim wiesz, jest kłamstwem? Kiedyś się zastanawiałeś nad tym? Czy po prostu przyjmujesz informację?
Ja chcę cię zachęcić. Nie chcę, nie chcę w ogóle, żebyś ślepo wierzył w to, co ja mówię. Nie na tym mi zależy, ponieważ człowiek, Bóg jest Bogiem ludzi wolnych i On chce, żebyś ty pomyślał i ty przyjął sercem, żebyś ty sam uwierzył, bo tak naprawdę tylko ty możesz uwierzyć. Nie ma czegoś takiego, że jak w katolicyzmie ci mówią, że zostałeś pokropiony jako dziecko i ty teraz jesteś chrześcijaninem. No nie ma czegoś takiego. To ty musisz zadecydować. Ty osobiście musisz powiedzieć Bogu tak. I póki tego nie zrobisz, nie będziesz zbawiony, ale przyjęcie zbawienia jest bardzo proste. Zbawionym możesz być tak od pstryknięcia palca. Wystarczy uwierzyć. Ja uwierzyłam. I życzę również tego tobie.